Bułkę, rozumiesz? I później burger.
Marcinie, no, dom, bardzo bym cię prosił do Denisa Załęckiego teraz.
No, a Maria, co ty ryj otwierasz nagle?
Tak. Sandra, już, bo to nie będzie Patrzcie, jak sobie teraz będzie Denis radził.
Marcin, nie
Nie no, bo to będzie do wyjebania, nie?
Piotr Lizakowski oraz Sandra Bedger.
Sandra, ważne, żebyś y, nic tu nie zepsuła.
A co trzeba zrobić?
Nie, y, sałatkę dalej kontynuować. Potrzebujesz tej kartki? Żeby...
Nie, tylko kroić, tak?
Akurat do interpretacji wiersza.
Y, nie, to, to i to już
To masz chyba partnera swojego.
No.
Marcin!
Też bardziej bym chyba poszedł w te, w te, w te... Chociaż powiem ci tak, Nie masz tak, że zależy od zajawy?
no. Za, tak. tak, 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 tak.
Że zależy, zależy jaki masz, masz dziś kurwa mhm. chętkę? Czasem jest chętka na cute, a czasem na...
Mhm, mhm. A.
Na taką... <clears throat> Like...
Yeah,
Kurwa, czuję cię w chuj. Nikola Le...
Tak jak nasz, tak jak nasz pierwszy wywiad.
A ty kurwa cesarzu zamknij ryj, bo w tym momencie mi kurwa tutaj robisz. Co kurwa? O kurwa nie!
Co jest? Co jest kurwa ten za wodą twoim? Co ty ten frontem się wjebał w kucharza?
Kolegami jesteśmy? Kolegami jesteśmy!
Co jest kurwa?
Ale to jest tylko woda.
Frontem w kucharza?
Kolegów to sobie poszukaj w kuchni kurwa u siebie.
Ty.
Dobrze, jesteś w mojej Jesteś w mojej.
Jesteś w studio.
I Kasik wam się podoba czy nie tak szczerze?
A stary, a tobie?
No mi tak, tylko się pytam czy wam, no.
No spoko.
Mi się podoba, moim zdaniem, moim zdaniem ona jest kurwa w chuj mądra.
No. Bardzo- No,
Nie no to prawda, no ma firmę swoją.
Inteligentną streamerką bardzo.
I ma firmę, no.
firmę Ogarnia.
No, a nie to co niektórzy.
No.
Ma chłopaka hazardzistę, co może pójść nie tak.
A nie to co niektórzy. Tyle powiem. Tyle powiem, kurwa. Ej, Łukaszek, ty ruchałeś kiedyś? Ja szczerze pytam, ruchałeś?
Kurwa! Kurwa! Oj, oj, oj!
Ja się chyba wyjebię.
Kurwa, ja też!
Klasycznie, Kasia klasycznie overreacting. Ej kurwa, o co tutaj chodzi, ty? O co tutaj chodzi? Kurwa, nie, o co chodzi? Co to kurwa było? No patrz! No patrz, no co ja zrobiłem? Ja tylko kurwa patrzę do.
Pięknej muzyki. Przed wami Julka Wienia.
Patrzę do, patrzę do.
Co to jest?
Nie, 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 to nie może być prawdziwe. To musi być fake. To musi być fake. To musi być fake, ja nie, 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 nie.
Ale tylko do cesarza, spokojnie. Naprawdę.
Przyjebać to się w łeb możesz, kurwa.
Bardziej.
Dobra, dobra, przyjebany to ty już kurwa jest.
Ty, ty pasujesz, kurwa, do przyjebania się, ty kurwa.
Dobra, dobra. Nie klep.
Kurwo jebana szmata, wyjebie
Ja pierdolę!
Ale coś o, o burgerze, bo ja chcę...
Ziemniaczki słowowe delikatnie.
Ale master, master chef.
Ziemniaczki a la ból brzucha.
Ale będą memy z tym.
Ty jaki typ, ja nie sądziłem, że ci wyjdzie. Przeżył sad. Powiem ci tak. Może być ciężko, kurwa.
Ej, chłopie, myślałem, że kurwa normalnie... Ja pierdolę.
Najbardziej by mnie to cieszyło, jakby głupi Giertych szedł i sobie ten głupi ryj rozjebał.
Wiele rzeczy niewyjaśnionych, wiele rzeczy
Nowy styl, nowy styl.
Nie mówię,
Bardziej alternatywny teraz.
Chcę tylko parę dni odpocząć, za dużo dałem ciężar, za duży w sercu stres, za dużo tych emocji. Muszę złożyć się do kupy, chcę iść na jeden cel. Ciało skurczone, serce obolałe, ogarnąć.
Ej, trochę się zainspirował Quavo musicalem, serio stary? Serio? To musi Maga to zdementować lub potwierdzić. Czekamy na info.
To nie była moja decyzja, to nie była moja wina. My herz du Zeit, żegnam ze starym czasem, chcę iść własną drogą, ale nie odpuszczę nigdy marzeń, nie odpuszczę nigdy celu, nie.
Banan, banan wszyscy. <laughs> Banan wszyscy. Jo, o
Ja pierdolę.
Robimy płytę Crazy Oliwki, to jest kontrakt, kontrakt muzyczny i kontrakt influencerski. Także Oliwka, witamy w ekipie.
No chyba, że się nie zgadzasz, nie?
Zgadzam się, zgadzam, naprawdę się zgadzam.
Także co, robimy płytę Crazy Oliwki?
Tak. Bardzo robimy płytę. Jezus, jest! Udało mi się w życiu! Dziękuję wam za taką możliwość i że we mnie uwierzyliście.
Byłeś w napisach gdzie? Cofaj to!
Gdzie? Dawid Rzeźnik jest!
Się domyśliłam.
To dobrze, że wszyscy o tym wiemy po prostu.
Pokrzam dla Friza!
Ale być może nie w grupie byś się odnalazła. No.
Ja pierdolę, jestem na kanale Friza drugi raz!
Oliwka, widzimy w tobie ten potencjał. I dlatego mamy dla ciebie coś fajnego.
Kurwa, wygrałem życie! Frizu, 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 Frizu!
To jest, słuchaj, kontrakt z ekipą indywidualny dla Crazy Oliwki.
Ale bo!
Czekam, tak.
No pokaż na streamie, no to.
To jest
Kurwa, nie pokazuj.
Dobrze, no to pora w takim razie zaczynać. Przejdziemy sobie teraz do intra.
Patrzcie to.
Ja w ogóle nie wiem, nie wiem jak to ten, z tym planem będzie, nie?
Zacznijmy od etapu pierwszego, czyli losowania, ale na samym początku wyjaśnię wam zasady.
Fame- fame chef.
Uczestnicy w konfiguracji Freak plus Dama gotują w parach. To już każdy jakby widzi, widzowie wy również.
W parach, no.
Chodźcie pary.
Freak plus da.
Amir Morado.
Mmm.
Amir Morado.
Byłeś w Grecji?
Nie.
A, a to nic.
A co? Ale jadłem y, ostatnio w Berlin Donerze takiego greckiego kebaba. To prawie jakbym był, tak.
O, w sumie.
To było w Poznaniu, ale... Ale był dobry. Tak jak z Grecji by był, nie?
No to, pewnie jakiś Grek go przyrządzał.
No, koleżka był taki przypieczony, ale... <laughs> Bardzo możliwe.
Fajnie jest, fajnie. Chuj, może Hitler to zje.
Próbujmy w takim razie deseru.
Nie.
Powie... Ufol powiedział, że może Dipler to zje.
Dipler, tak.
Tak.
I doppelganger.
Tak jest.
No właśnie mnie to rozpaliło, Dipler, nie?
Proszę, tutaj jeszcze to.
Dipler, okej.
No, polski nie jest moim pierwszym językiem też, jakby sorry.
Dokładnie, przecież może wszystko się zmienić. Cała ocena.
Dipler.
No kurwa w ogóle zajebał za tekst.
Tak, to uspokój się.
Ten kucharz jebany.